Dzisiaj znów nagrywamy na telefonie, co mi rodzice kupili. Czekajcie. Co my tutaj mamy? Nie ma żadnych powiadomień. Dobra, nie ma. Okej. No, znów nagrywamy filmik na moim telefonie. No i tak, nie wiem, co dzisiaj możemy nagrać. Czekajcie. Pyk, pyk. Co? Co? Dobra. Gramy w to od nowa teraz, w te kulki. <coughs> Dobra. Pyk. I teraz zagramy bardzo dobrze. Dobra. Okej, zaakceptujmy. Dobra. Pyk. Sorry, widzowie, za kaszel. Jeżeli chcecie kolejne filmiki, to zostawcie lajka i suba. Z dzwonem. Lajka i suba z dzwonem. No, wyjdźmy. Słuchajcie, wolę zrobić zamiast foldera mieć zwykle to gry wszystkie. Pyk, taką. Czy tą grę sobie dajmy tu. I tą grę tu. 5 gier mamy. <coughs> Dobra, gramy ponownie. <coughs> Sorry za kaszel, bardzo przepraszam. Bum, bum, bum. Jest! No jako wielkoty! Te punkty to są jakieś dziwne tutaj na dole. Dobra, wejdźmy z reklamą. Ona była serio z Minecrafta. <coughs> Dobra. Już mówiłem dzisiaj dla wszystkich w szkole, że dostałem tego starego Huawei'a, na którym teraz nagrywam. On jest taki sam jak mojego taty, widzowie. Śmieszny aparat jest. Jak zwykle. Dobra. <coughs> Widzowie, Anela ma podobnego Huawei'a. Ten Huawei, na którym nagrywam, jest taki sam jak mojego taty, czyli <coughs> Huawei Mate 20 Lite. Na tym telefonie nagrywam teraz. Taki sam jak mojego taty. Anela ma Huawei P20 Pro, czyli bardzo podobny. No.
Nieźle. I dzisiaj byłem w Jumperze i już z niego wróciłem, bo bardzo krótko byłem w szkole. Tata mnie szybko odebrał i pojechaliśmy do Jumpera na 14. Dobra, zagrajmy sobie tak. O, mam 128. Wszystko chce się połączyć. Dobra, co to będzie?
Cześć, Turemsua, Luki, Lewów.
Co to będzie się działo? <coughs> Boże. Dobra, na razie nie chcemy dzisiaj modów. Tylko włączymy, żeby były od razu włączone i zbierzmy jakiś tutaj rekord, żebyśmy trochę mieli. Tak na zapas weźmiemy sobie rekord. Dobra, i teraz możemy sobie pograć tu, na zwykłym trybie. <coughs> Kurde, ominąłem to. O nie! O nie! Nie! Jeszcze raz, bo jeszcze max rekordów. O nie. Dobra, spróbujmy to zrobić tak jak wcześniej próbowaliśmy. Na pewno nam się nie uda. Nie, nie uda się! Dobra, nie. Patrzcie, widzowie, jak to tak zrobić. O, i już. I spróbujmy tak zrobić. Ej, nie da się. I co to będzie?
Cześć, Turemsua, Luki, Lewów.
<coughs> No dobra. Okej. Prawie żadnej piłki tam nie popchnąłem. O, udało się za pierwszym razem. Dobra, i teraz i jesteśmy na mecie.
Cześć, Turemsua, Luki, Lewów.
Nawcia.
I Izak. Razem z Rockstar Press Play na nasz gaming.
Dobra, widzowie. Chodźmy szybko na metę. O, mamy coś nowego. Tam widziałam, że odblokowaliśmy coś. Uwaga. Ej, czemu zaczynam od 4? Halo? Co? Zaczynam od 4. Co? Nie, to jest niemożliwe. Co? Ej! Ty! No to nieźle.
No to super, czemu to jest 8? Chyba chodzi o tysiące, że będą. A, już wiem, o co chodzi, Boże. Czekajcie, ja chcę mieć taki wzór, bo żeby nie był brzydki. To zamienimy sobie tak i tak o. <coughs> What? Co? Widzowie, widzieliście to? Teraz możemy tu zabrać nieskończony rekord i patrzcie to, widzowie, i... Nie! Ale 2048. Ty, co? Normalnie... A, bo tam się zwiększa liczba tysięcy na maksa. Dobra. Już wiem, o co chodzi. I tutaj jest znów to samo. Chwila. Dobra, ej, czemu to jest? Co? Wynik z modów. Co? Nie, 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 nie. Nie no, nieźle, już mamy maksymalne rekordy. I możemy mieć więcej niż 2000. Patrzcie, na przykład zbierzemy sobie to i mamy... Tyn! Zamiast tego. Tyn. Co? Co? Zaraz wygra. <coughs> Dobra, fajna była ta reklama, ale przejdźmy sobie do gry. Dobra, chodźmy. <coughs> Troszkę ten telefon czasami się zacina. No, ale trudno. No ej, czemu nie ma 64? Halo. Ja chyba wiem, gdzie będzie 64. Dobra, zobaczmy. O, tu jest. <coughs> Dobra, będziemy mieć jakiś rekord tam. Duży. Kurde. Boże, ja nie chcę. Jaka trudna giera. Albo patrzcie, widzowie, jednak chcę tako. Ej, mieliśmy codziennie nagrywać Cube Surfer, no to włączmy to, nie, kurde, nie to. <coughs> Dobra. Dobra. Mam oczywiście tą tapetę, co kiedyś miałem, ale wolę ją zmienić na zwykłą.
<coughs> Gdzie jest to domyślna? To jest oryginalna tapeta, jaką zawsze miałem na początku. Ale nie chcę. A to więcej tapet włączmy. Motywy. Zobaczmy, jakie tutaj są fajne tapety, kategorie. A moje to co to? <coughs> Nieźle. To jest MUI 10. To jest oryginalna tapeta. <clears throat> Zobaczmy ta jaka jest. Wow! <clears throat> No nieźle. <clears throat> Boże, sorry widzowie. Zobaczmy różne tapety. Wow, to jest super. To niezła tapeta. Boże, co to za tapeta? O Boże. <coughs> Boże, taka śmieszna tapeta. Najśmieszniejsze w tym wszystkim są ikony. Tu co to? Stare ikony. Stare ikony. <clears throat> To są ikony Huawei P20 Pro. Nieźle. <coughs> Sorry widzowie za kaszel. Dobra. Przejdźmy do grania. Będzie to. Dobra. To teraz... A może w sumie nie chce mi się grać, bo się nudzę. Może sobie YouTube'a poglądajmy, albo nie, dobra widzowie. No to będziemy już kończyć. Zostawcie lajkę, suba. A my już kończymy odcinek. Pa!